Pamiętam rok, w którym powstawał pomnik ku czci pomordowanych na rynku. To był 56 albo 7 rok. A ponieważ mieszkałem blisko, tylko 4 domy od rynku, piąty dom już praktycznie, siódmy, to każdą wolną chwilę, a nawet szukałem pretekstów, żeby z domu wyskoczyć, pytając mamy, czy nie trzeba czegoś kupić, to biegłem do tych rzeźbiarzy, którzy rzeźbili te postacie i przyglądałem się, jak w tym piaskowcu powstają zarysy tych. No było to też duża, duża sprawa patrzeć na tych czarodziei, którzy z tych bloków kamiennych wyczarowywali te zarysy postaci i tak dalej. A później już ta możliwość odczytywania tych nazwisk, bo przyszło się za godzinę, za dwie czy trzy, to już tych napisów było więcej i czytało się, co teraz tam następne będzie. Patrzyłem też na te plany, rysunki, z których czerpali jak gdyby wzory ci rzeźbiarze. No była to taka czarna magia dla mnie.